Więc tak, gramy teraz w grę Slender. To jest niby horror, ale zobaczymy, czy uda się nas przestraszyć. Gra Maciej Magdziarz, czyli Gandzior, i Gracjan Rostocki, czyli Pyza. <laughs> Dobra, więc zaczynamy. I tak, zobaczymy, co tutaj mamy. Więc y, znajdujemy się w lesie i gra polega na tym, żeby zebrać osiem kartek, tak żeby nas nie dopadł Slender, więc gramy i zobaczymy, jak to będzie. I idziemy, widać jakąś wyraźną ścieżkę i tutaj jakieś wyróżniające się drzewo, więc teraz zobaczymy, co będzie. O, cicho, kartka jest, brawo. Coś no eyes, czyli nie ma oczu, ale zawsze cię obserwuję. Zobaczymy, jakaś muzyczka się pojawiła, jakieś basy. No i zobaczymy, co będzie dalej. O, jakaś ciężarówka. Stary gruchot. Volvo. <laughs> Nie. To jest y, Trabant wersja deluxe. Ruskie dla ciebie badziewie. Ale zobaczmy, domek jest. O, jest druga kartka. Leave me alone. No i zobaczymy, co teraz będzie. <clears throat> Pum, c, c, pum, c, c. I idziemy. Cicho, jakaś budowla się pojawiła. Więc ostrożnie zmierzamy w jej kierunku i zobaczymy, co tam będzie. Więc jakieś białe kafelki jakością nie grzeszą, pewnie z Biedronki. I tak, na razie nic tutaj ciekawego nie ma. Jakieś krzesełko, posiedzimy sobie, ale nie, trzeba grać dalej.
Zobaczymy tutaj. Dupu, dupu, pusto. No i zobaczymy. Oby coś było. Znowu dużo wyjść tutaj jest. Uciecz... O, cio, o, karteczka. Jakieś drzewka, widać. O, jakaś dodatkowa melodyjka się pojawiła. Dodatkowe efekty z każdą karteczką, no ale zobaczymy, co będzie. Na razie nic. O, o, pojawił się wreszcie, dobra. Dzięki Bogu, że jest tak daleko. Może mi naskoczyć. Ale zobaczymy, co tutaj teraz będzie. Na razie nic nie widać. Szału nie robi. Nic. O, jest znowu. Się wreszcie zaczął ujawniać. Tutaj jak widać jakieś kamyszki glazurowane brązowym glutem. No i jak na razie to tutaj nic nie ma. No niestety, no spróbujemy gdzie indziej. Więc jak widać znowu się pojawiła jakaś ścieżka. Mam nadzieję, że idąc wzdłuż niej coś się znajdzie. Ale na razie... O, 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 jest karteczka kolejna, brawo. Zobaczymy, co będzie dalej. No, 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 balls, no limits. Ale coś by się przydało ich więcej. No ale zobaczymy, no. Jak będzie dalej.
Na razie tutaj nic nie widać, ale zobaczymy, jak będzie dalej. Więc... O, coś było, jakiś pisk. Coś, coś się zaczyna dziać konkretnego. Ale na razie Slendera nie widać. O, o Jezu, coś kurde śnieży. Internet mi chyba odcięli. Zobaczymy. Na razie tutaj wróciliśmy do punktu wyjścia chyba. <clears throat> Znowu jesteśmy przy tym drzewie. No nic. Zobaczymy. Trzeba tutaj w końcu znaleźć jakąś karteczkę, gdzieś powinna być. Oho, Slender, jak widać, cały czas za nami idzie, cały czas obserwuje, co robimy. Oby tylko nie zauważył, jak pójdziemy gdzieś za drzewko się wysikać. Albo zwalić kapucyna, no jak tam Gracjan wolisz. No ale na razie tutaj, o, tam jest, stoi, nie patrz się, bo zabije. To jest znowu ten samochód, czyli wróciliśmy do punktu wyjścia. Widać, tam Slender stoi i stoi i szału nie robi, ale oj, nie wolno się patrzeć, bo się zaczyna coś szumić. I kurwa, dobra. E, e, no, no co mogę powiedzieć, no, no cóż, jednak podszedł, no.
Pedał.
No, pedałek.
Tylko
No ale spróbujemy jeszcze raz, zobaczymy. Bo jakoś w tej rundce szczęścia nie mieliśmy. <clears throat> Więc zaczynamy od nowa.
Drzewa nie ma chyba.
Może tym razem się poszczęci, żebyśmy więcej zebrali, ale jak na razie o, słup jest.
Ale pójdziemy na chatkę.
Ale pójdziemy zobaczyć słup. Nie będziemy, kurczę, potem latać, czasami nie znajdziemy, więc lepiej od razu zobaczyć. Ale chyba tym razem tutaj nic nie będzie, tak. No niestety.
O, tym razem się nie udało. I teraz gdzie jest kurczę ścieżka? Cicho jest, dobra.
Lecimy pilnie dalej.
Idziemy.
Jest drzewo.
Więc coś, o, jest drzewko. Uschnięte, jak dupa Gracjana.
Gandziora.
Nieprawda? Nie wtryniaj się do speakera.
Ha, ha, ha.
I tak cię nie było słychać. Więc...
Nie ma kartki.
Tu... A nie, jednak jest Can't run, czyli nie uciekaj. Po mojemu, bynajmniej tak mi się wydaje. Więc Slender wyraźnie nam daje do zrozumienia, że nie mamy przed nim uciekać, ale dlaczego nie mamy uciekać, skoro nas goni i nas zabija, jak nas dorwie, więc nie ma wyboru jak uciekać. No. Więc... A może po prostu on nas chce zgwałcić, bo taki samotny jest w tym lesie i... O, druga kartka. No. Taki samotny. Wszyscy się go boją. Wszyscy tylko nie my. Więc zobaczymy, co będzie dalej. O, jest domek. Mam nadzieję, że tutaj będzie karteczka, bo jakoś wcześniej szczęścia nie mieliśmy. O, pojawił się Slender. Więc... Yy, to oznacza, że teraz będzie już tylko coraz bliżej. No i nie mamy innego wyboru jak iść i nie patrzeć się za siebie. Oczywiście możemy trochę pokusić los.
Zwykła gra.
Zobaczymy. Tu nic nie ma, więc idziemy dalej.
Nie macie.
Kurwa. Dobra. Ojej. Gracjanek się przestraszył. Kurde, skubaniec.